Kolejny odcinek, kolejne Mewtwo, Gaj Ojców, Gdańsk Żabianka, jest nas dużo, bardzo dużo. Wchodzimy, robimy grupę, najszybszy transfer w mieście. Private Grappa.
Tak, prywatną robimy.
I uwaga, to jest Charmander, Butterfree, Charmander.
To zaraz dwadzieścia osób będzie robić to.
Nie no, dwadzieścia osób. Y, fo, nie, tego, ma Focus Blasta.
Czyli co ma
Gyaradosy. Gyaradosy. Bo ma Focus Blasta, bo ustawił mi Lugię i Gengary.
Mhm.
A Gengarów jeszcze i Scizorów nie zrobiłem, żeby tym bić. No. Dobrze, czyli to jest które Mewtwo będzie? trzynaste czy czternaste?
Tu ktoś ma piętnaście.
trzynaste czy czternaste?
Mówiłam, że dwadzieścia.
szesnaście. No, no dobra, to jedna kulka za damage, nie? Jak ma się złapać, to się złapie, no to takie kalkulacje takie. A y, Charmander, Butterfree, Charmander.
Ale mamy dwadzieścia osób już, więc nie wejdzie.
No, nie wejdziesz już.
Ale druga grupa niebieska przecież. No. To tam jeszcze są niebiescy, druga grupa, tak. dwadzieścia osób, jak to się zrobiło dwadzieścia osób? Miało być dziesięć. Nie.
Widzisz, jak to jest.
Tak to jest, nie? Powiesz kot za głośno i...
Fama o kodzie poszła i kur...
Tak, ale w ogóle gdzie ty byłeś, jak cię nie było? Wczoraj cię nie widziałem, przedwczoraj cię nie widziałem.
Zaś tatę mam znowu w szpitalu, kurde, nie?
O, ja pierdolę.
I wczoraj, kurde.
Dobra.
To, to, to poza.
To poza.
Tak więc...
Rozumiem wszystko. Ile to jeszcze czasu? trzydzieści sekund.
trzydzieści sekund.
Tragedia, tak nie lubię czekać. No.
Dobra, teraz musi być setka i do domu.
A słyszałeś, co ten pan C E O z Niantica potwierdził?
Co potwierdził?
Że będzie P V P, że będzie czwarta gena, że będzie dodawanie Pokestopów przez Pokemon Go.
No to sztos. To słyszałem.
To słyszałeś, to dobrze.
To będzie sztosik.
To będziesz bić ludzi teraz.
To słuchaj, ja, ja, ja już dzisiaj, słuchaj, na balkonie rano, jak patrzyłem na plac zabaw i okolice, już myślałem sobie, taki Pokestop, taki Pokestop, taki Pokestop, nie? Że wiesz, nie plac zabaw, tylko na przykład zamek na placu zabaw, albo na przykład y, huśtawki na placu zabaw, nie?
Bije.
Y, czterdzieści ziarenko w piaskownicy na placu zabaw.
Drugi Mokotów rośnie.
<laughs> Dobrze, wchodzimy.
Tam Audi Go biegnie. Ej, czerwoni.
Czerwoni już biją?
Bijecie?
To dobrze, bo jeszcze Karol biegnie. Karol, bo się spóźniłeś prawie. Dobra, super efektywnie Gyaradosem Bite Crunch. On nas nie robi super efektywnie Focus Blastem.
A widzieliście konkurs na ten pomnik na Ergo Arenie?
Dobra, mam Focus Blasta, ta Focus Blast.
Na co?
Na pomnik, e, konkurs na pomnik.
Jaki pomnik?
Nagrodę publiczności dostał totem trzech mew.
A, ta, przy tym, przy Ergo Arenie, jak jest to rondo. I serio, typek wymyślił totem trzech mew, nie? Trzy różne mewy zrobione jak totemy Indian i że takie coś było, ale coś innego będzie na
Fajnie.
Ale tak śmiesznie wyglądało.
szczęście. Nie no, tak...
No co, kiedy ono to postawią?
Z tego, co tam ludzie zgłosili, to
Nie wiem, kiedy postawią.
Ej, a, a czemu?
chyba nic nie wygrało.
Co? Tak. Ma.
Tak.
A co, wybrałeś tyranitary? Jak mi przykro.
Dwa robaki. <laughs> A które? A jakie robaki? Widle, na miękko. Ty, pa, już padł.
Dziękujemy po miutu.
Tak. Yy, C P, pokaż mi to. Pokaż mi tą setkę. dwa, dwa, cztery, jeden, to już jest dziewięćdziesiąt coś? Nie. Nie, to jest osiemdziesiąt coś. Aga, co masz?
No, znowu.
Co masz? Powiedz, co masz? Chodź tutaj.
Gówno.
<laughs> Już zobacz, jakie to jest. <laughs>
Ile ty masz? Dwa ile?
dwa, dwa, cztery, jeden.
To ja mam kurde totalny szajs.
Co masz?
Trzeci poniżej dziewięćdziesięciu procent.
Dwa, dwa, trzy, cztery.
Znaczy nie.
Ja mam trzydzieści jeden.
Speszyłem się przez to, że pokazały mi się itemy z tego za przekręcenie automatem
Ja nie miałem jeszcze ani jednego powyżej dziewięćdziesięciu.
Mam jedno.
gymu i nie trafiłem Excelenta.
Na tego, pani napie.
No jeny.
Dobra, pierwszy Excellent, a druga kulka. Wyszedł.
E, ktoś idzie na warstwową?
E, są chętni.
Tak, są chętni. Tylko niektórzy autem, niektórzy z buta i nie wiem, jak to jeszcze wyjdzie. O, patrz, nie trafiłem. Nie chcę mi się czekać na to.
Złapałam.
Ty, znowu mi podskoczył. Dobra, już czekamy teraz. Osiem kulek mi zostało.
Ile kul?
Z dwunastu, a dwoma trafiłem.
No mi tu machaj.
Dobra. On skacze, nie chce atakować. W ogóle w poksach deszcz pada, nie? A świeci słońce. Patrz, ciągle skacze, nie chce zaatakować.
Blisko ekscelenta.
Blisko Excelenta. Ej, no co jest? Ej, no bez... No. Skacze i skacze, nie chce zaatakować. No panie M dwa.
osiemdziesiąt cztery przecinek cztery, dwanaście, trzynaście, trzynaście, dwa, dwa, trzy, jeden.
A jaki miałeś C P?
O, ktoś tam ma dziewięć osiem.
Aha, to ja mam dziesięć C P więcej.
To ma dziewięć osiem.
Ej, no...
Temu w czapce.
Nie chcę zaatakować.
Basta.
Zapytaj się, to może dostanie zdjęcie z nim.
dziewięć osiem. Uciekaj, uciekaj!
Jo, sztosik, nie?
Zapytaj się, to może jak transferujesz, to ci da, to ci pozwoli zdjęcie zrobić.
<laughs> Ale jeszcze stwardził te y, staty, bo piętnaście, czternaście, piętnaście.
No właśnie.
Dobra. Kolejna kulka będzie zaraz.
siedem pięć ma seta. sześć dziewięć.
Dobra, misiad, dziękuję.
Kolejny excellent. Siadł?
Siadł.
sześć dziewięć to chyba najsłabsza.
Teraz to może też mi siądzie teraz, co?
czternaście H P ma.
Wyskoczył. Ej, Aga, zapatrz nie mogę.
To ja złapałam.
Nie chcę mi się czekać, wolę to.
Złap goczyą.
Dobra, excellent bez czekania, na miękko.
No chyba ostatnia poszła.
Excellent bez czekania.
No.
Ale chyba nieźle dostali, że we wtorki już teraz są na osiemnastą.
No ej! Nie chcę się złapać.
Ej, ty jedziesz na
Tak.
Rzeźbę? Sprawdzam.
Znowu excellent, no wiadomo, a co innego, nie?
Teraz ci siądzie.
Wiesz, gdzie to jest dokładnie?
Wiem.
Kurwa, ile kul? Pięć?
Cztery.
Cztery, o kurde.
Ten złota malina excellent nie siada, nie? O, teraz zaatakował, jak rzuciłem bez czekania.
To trzy tylko.
Rafał!
No.
On ma setkę.
Masz setkę? No to chodź tutaj, no chodź.
Czemu się nie chwali?
Siedzi. No chodź, pokaż, no. No chodź, pokaż, no. Chodź, kotek. Zapałem.
Gdzie on jest teoretycznie?
Wonder, typa, atak i exit. Ty piętnastka ataku. Także ja, czekaj, nagrywanie ekranu wyłączam. Ja sobie to w calcy I V jeszcze wrzucę. Może jakaś dziewięćdziesiątka jeden słaba.
Złapany? Nie.
Nie.
Patrz, ma setkę i nic ci nie powie, nie?
A ty pokaż ty to C P, bo to wiesz.
osiemdziesiąt dziewięć z piętnastką ataku. Jeszcze raz.
No i larwa do złapania, jak ktoś chce.
Czekaj, czekaj. Lepiej, osiemdziesiąt sześć przecinek siedem z piętnastką ataku. Także słabo. Także to było na tyle. Łapki w górę, dzwoneczki, subskrypcje, komentarze.
A to może daj mu ten telefon, pokaż mu tą setkę.
Pokaż mi tą setkę, no.
Włącz nagrywanie i potem
Nie, dobra, weź to wyłącz, ja go już nie lubię, cześć.
Dopiero co bijemy.
<laughs> Nie ma setki pedalu.
Kurde, uciekł.
Ale H P atak defense jest. A tylko H P i defense?
My dopiero bijemy.
A ile było?
Nie, tu jest telefon.
Masz dziewięć osiem? osiem siedem ma.
Ja mam dziewięć osiem.
Wiesz, H P atak defense. I imprest. Kekeczki co zrobił.